Kochani, dobry wieczór wszystkim. Nie zamierzałam robić żadnego przesłania na bramę lwa, oprócz tych, które były indywidualnie zamówione. To po prostu przyszło pod wpływem chwili, bo czasami tak jest, że coś się pojawia i mamy pójść tą, a nie inną ścieżką w naszym życiu. I na nasz plan nieraz nakładany jest też boski plan i trzeba się temu poddać i z tym nie dyskutować. Widocznie tak ma być. I miały przyjść może do Was pewne przesłania i tyle w temacie. A zobaczymy zatem, co będzie chciało być powiedziane. Przesłania będą krótkie, bo pora późna, a do roboty jutro wstać trzeba. Ja będę oczywiście niezmiernie wdzięczna za wszelkie subskrypcje, za lajki, za komentarze. I już z góry Wam zatem serdecznie dziękuję. Bardzo proszę, wybierzcie sobie swoją opcję. Opcja 1, opcja 2, opcja 3. No i do dzieła, tak? Proszę bardzo, opcja 3, opcja 2 odchodzi. Opcja 1. To był Wasz obiekt, kochani, obiekt, z którego czytać nie będę. A tu mamy to, a co do Was przyjść miało. Kochani, pozwólcie sobie oddychać. Pozwólcie być sobą. Odpuść, co ci nie służy. Pozbądź się wszelkich lęków. Poczuj taki przepływ, uwolnienie. Weź taki głęboki oddech i przemyśl swoją strategię. To, co było do tej pory. Czy to było dobre dla ciebie? Weź głęboki oddech i idź w nowe. Mimo strachu, mimo braku wszystkich elementów, bo odnajdziesz je po drodze, mimo że jeszcze wielu rzeczy nie wiesz. I zaufaj, że wszystko się będzie odkrywało i rozwijało krok po kroku. Nikt nie powiedział oczywiście, że to będzie droga łatwa i przyjemna, ale na pewno będzie pełna doznań i warta tego, aby na nią wejść.
To dziękuję. Jedynki. Tyle dla Was. Teraz dwójki. Wasz obiekt. To jest obiekt, z którego czytać nie będę. Dwójeczki, zanurzcie się w sobie, w swoich emocjach. Nie brodźcie tak tylko po płyciźnie, ale naprawdę zanurkujcie, sprawdźcie, co tam jest. Nie idźcie drogą na skróty, bo wtedy nie zobaczycie wszystkiego, co powinno do Was dojść, co powinniście zrozumieć. Zanurkuj tak w głąb siebie. Zobacz, jak wygląda pełen obraz tego, co jest nad powierzchnią i tego, co jest pod powierzchnią. Nie uciekaj od swoich emocji, nie bój się ich. Stań z nimi twarzą w twarz, bo to przyniesie takie niesamowite uwolnienie, dojrzałość, zrozumienie. To pozwoli ci wejść na wyższy poziom zrozumienia siebie samego, twojego emocjonalnego rozwoju, przepracowania jakichś ukrytych emocji i wypłynięcia nad powierzchnię wody z taką olbrzymią dojrzałością, zrozumieniem tego, co tam odnalazłeś w tych głębinach. Dziękuję, kochani. Dziękuję dwójeczkom. To tyle dla Was. I trójki. To Wasz obiekt, z którego nie będę czytać. Kochani, no nie bójcie się bycia odważnym, odkrywania, bo nie zobaczysz zbyt wiele, jeśli ciągle będziesz trzymać się tego samego brzegu, tego samego horyzontu, tego samego widoku. Wypłyń na szersze wody. Bądź odważny w swoich wyborach i decyzjach. I to nie czas na to, by strach brał nad tobą górę. Bądź jak dziecko, u którego ciekawość jest większa niż strach. Bo jeśli sobie na to pozwolisz, to zobaczysz, jak wielkiego skoku w spełnienie marzeń doznasz. Będziesz zachwycony tym, co cię tam spotka. Ale najpierw trzeba się na to odważyć i pokonać wszelkie lęki w sobie, bo one cię powstrzymują przed twoim własnym szczęściem. Ale pamiętaj, że to ty decydujesz, czy chcesz być tu, gdzie jesteś, czy jesteś gotowy na nową, wspaniałą przygodę. Kochani, dziękuję serdecznie. To tyle, co miało być przekazane w takim krótkim, szybkim czytaniu na Bramę Lwa. Tyle miało do Was przyjść. Dzielę się, serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia następnym razem. Pa!